Okej.
Dobra, niby zaczynam. Nie wiem. Kto się wita w ogóle?
Siemanko widzowie, z tej strony Snami, z jest Fikusek.
Siema.
I dzięki temu, że pisaliście w komentarzach, a najbardziej Denny Ferrari, dzięki temu ta seria jest dalej kontynuowana, bo ostatnio Fikusek się zrage'ował, ale dzięki temu, że mu pokazałem, że, że chcecie tę serię, to się zmobilizował i jednak gra. Także dziękuję Denny Ferrari, że pisałeś.
Tak.
Dzięki tobie gram sobie z Fikuskiem dalej w tę świetną gierkę.
Gabryś też. Bez Gabrysia, bo go nie ma. O kurde.
Bo czasu akurat nie miał. Nie widzieliśmy go na Discordzie, niestety.
Spadłem.
Ale myślę, że nie będzie narzekał chłop, bo i, prze- i tak już przeszedł tę grę.
No.
Więc, więc no.
Nie, ale wspólne granko zawsze spoko, ale jak go nie ma, no to trzeba jechać dalej.
I wejdź tu, idealne miejsce dla ciebie, chłopie.
I śmieci do śmieci. Skoczę.
<laughs> Dokładnie. O, czekaj, za darmo otwieram. Co tu jest za dźwięk?
Co to jest kuźwa za dźwięk?
A te drzwi się wyłamywały! Bo to był glitch! To był glitch, bo ja, ja przybiegłem.
Się pierdzielę. Jeszcze przestraszyłem, myślałem, że ktoś do nas z karabinu wali.
Nie, to był glitch, bo wiesz, to są takie drzwi, z których zombie tak wylatują i rozwalają te drzwi, nie? To się zglitchowało, bo ja tu przybiegłem i to się raz już otworzyło i ty przybiegłeś i to się drugi raz zrobiło, nie? A ja byłem w środku i gra nie wiedziała, co zrobić.
Kuźwa.
Czy ma to respić, czy nie? Dobra, ja tu jednak wskakuję na daszek i się leczę.
Co jest z tymi zombiakami? Oni są jakiś overpower.
Nie wiem, ale tam były rzeczy do lutowania. O, rozwaliłem mu łeb jednym hitem. Masz?
Zajebiście. A ja tysiąc strzałów muszę walić w chłopa.
Dobra, ja się leczę. Ja masz tą samą broń co ja.
O.
Ale... Wyrwał. Ja może rozdałem punkty w sumie, bo my chyba ich nie rozdaliśmy. Dawno. Dawno nie rozdawaliśmy.
Dobra, pały policyjne walę.
I tam były itemy w środku, jak sobie podnieść i spierdalam, czekaj. Kawa i taśma. I mnie to nie ma.
Też chcę.
No to ja te zombie odciągnę wtedy.
Halo. Jak się podnasza?
Chodźcie.
Dobra F. Kuś. Dobra, idziemy.
Albo E, nie wiem. Intuicyjnie trzeba. You know, nie? Motherfucker.
Ja jebę, nie wiem. Mnie już irytuje ta gra od samego początku.
Co się stało?
Miałem sto dwadzieścia pięć H P, teraz mam pięćdziesiąt cztery.
Aha.
Co?
Fajnie. Ja miałem sto...
No jakim prawem?
Ja miałem... No bo on ma duży zasięg. Ja miałem sto dwadzieścia pięć, a... A... Znaczy miałem full H P prawie. A miałem potem zero i się musiałem uleczyć, więc tak samo jak ty, no. To jest normalne, że trzeba.
No na początku tak nie było.
Czekaj, bo to ten debile znowu.
Przynajmniej.
Tu Crane. Tolga, czy to ty?
I dwa dialogi naraz nam się odpaliły w ogóle. Do tej misji i Tolga zadzwonił.
Kogo masz? Dwa dialogi naraz.
A my musimy gdzieś chyba iść. Olby hop.
A i niby tacy mądrzy, ja nie umiem włączyć radia. Pokczam.
Hmm. Gdzie tu trzeba iść? Trzeba do środka.
Czemu to jest jakaś w ogóle baza cholerna?
Co jest? Ej, ty musisz tutaj przyjść do mnie.
No ja tam idę już. Gdzie jest tam lol?
Ja w ogóle jakimś bychopem leciałem.
Siema. A siema.
Fortu Jefferson. I będziecie mnie
To jest fort?
No spoko.
tytułować komandorem Jeffem.
To wygląda jak dom mieszkalny po prostu.
No chyba ta.
Nie Brecker, Ris, albo
Jefflandia to. Jeffowa wola. <laughs> Co za głupek.
Jeffowa wola, albo nowy Jeff.
Słuchaj, Jeff.
Jeffowa wola.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
Chłopa go na gaz.
To byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
Ja pierdolę.
Ej,
Czemu tu wszyscy są stuknięci?
<clears throat> Komandorze, zgłaszam cię na ochotnika.
czy to jest odcinek dziesiąty, tak w sumie?
No.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście.
No, to jest.
Się u mnie dziewiąty, bo mi zabrakło odcinka.
Ale ty zamieniłeś tak jakby.
Sterujące przepływem, jak również
No, znaczy i tak jest dalej ten, po prostu nie mam szóstego, normalnie siódmy.
W sensie pominąłeś.
Następny, nie?
I nie dajcie się zabić.
Tak. Nie dajmy się zabić, tymczasem fikusek.
Czemu w tej grze wszyscy muszą być czubkami?
Ile tu jest kuźwa?
Tu zakręcił kurek, trzy questy. Otwórz zawór przy moście kolejowym, otwórz zawór pod estakadą. Czy się dobrze czyta? Nie wiem.
Chyba.
Otwórz zawór w tunelu. No, co ten? PogChamp, mapa.
PogChamp widzowie.
E, ej, ty blisko! Pa.
Chociaż jeden plus. To dawaj, idziemy.
Dodawaj, który punkt najpierw. Dobra, przed nami. Tylko to nie jest w tunelu w sumie? Czekaj, bo ja tak chojrak jestem, a... No.
Ja?
Ale to trzeba biec dalej. No, tamten tunel trzeba wejść.
Ja tu ktoś potrzebuje pomocy.
E...
Zabij żołnierzy Raisa. Y, nie?
Nie. Na pewno nie we dwójkę. <laughs> Jakby był Gabryś, to jeszcze spoko. No to jest latarka, nie?
Kurwa.
I ci wolę przypominać.
Przypomniał mi się ten odcinek. Jak jest latarka? <laughs> I ten zaczęli.
Nie wiem, ale to jest taka... Chłopie, ja umieram! Weszłeś do środka, jest tu! Ja miałem full życie, ja miałem sto dwadzieścia pięć życia, patrz ile mam.
Masz, pe masz petardę? Masz petardę?
Mam niby, ale czekaj, ja tu wlezę jakoś. Ią. Jo, panie, ile tu jest tego w środku?
Też zginę.
Tu jest ze czterdzieści zombie.
No, mówię też.
Dawaj, chodźmy gdzieś, gdzie jest więcej miejsca. O tu. Znaczy, to nie mam więcej miejsca, ale... O kurwa, nie. Nie mamy szans, wiesz o tym. Może zgińmy i następnie do safe house'u, co?
Muszę...
Bo tego tu jest od cholery. Spacją przeskakuj i to się glitchujesz i może dasz rady. Z dwoma H P uciekłem! <laughs> Kumasz! Jakie ja mam laki! Jestem zjebanym farciarzem. Odciągnąłem paru od siebie.
Jak rozwala mnie!
Ta? A ja rozwalam tych na zewnątrz. Ale drugie tyle, co jest w środku, to jest na zewnątrz, nie?
Co? To bez głowy mnie zaczął bić.
Także pokczam.
Ja pie... Przytrzymaj E, aby wymusić.
To z głowy cię biło?
Tak mi się wydaje.
Co? A ja biję cały czas sprinter.
Tam roztrzepałem pięciu, a nagle jakiś wstanął i mnie zaczął bić.
O. Ja zabiłem jednego i jestem otoczony przez zombie na autobusie. Na busie.
Dobra, zginąłem, nie? tysiąc dwieście punktów minus.
Spoko, no to dawaj tu jeszcze raz.
A te punkty to jest co w ogóle?
No w sumie są do umiejętności, a ja sobie właśnie rozdaję, skoro jestem. Poziom przetrwania, czekaj. Tarcza, co to jest? Mogę robić tarczę, chyba cię pojebało. E, zwiększ swoje umiejętności naprawiania sprzętu. Nap- przy... Reperowanie broni często nie spowoduje zużycia możliwości naprawy broni. O, i to jest, to jest akurat dobra rzecz. E, co to jest? Naucz się wytwarzać, nie? Naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych. Co to jest? Handlarz. Zwiększ swoje umiejętności targowania się, dobra. No i elo. Okej. E, poziom zwinności.
No, też.
Regeneracja zdrowia. W miarę jak twoje ciało staje się coraz bardziej wysportowane, zyskujesz zdolność regeneracji zdrowia do wyższego poziomu.
Nie wiem, ja tam wziąłem.
Jestem za regeneracją na sto procent. Dobra, i mam jeszcze dwa punkty tutaj. E, jakie, co to jest? Poziom siły. Dobra. E, będziesz walczyć skutecznie, uzyskaj więcej wytrzymałości, zdobądź dostępny do nowego zestawu umiejętności bojowych. O! Będę skuteczniej walczył, nie wiem. Może będę miał lepszy damage czy coś.
Będzie klepa.
Wziąłem ten. Drugi, jakby w, dru w drugi pasek tego.
Dobra, z nami dawaj, trzeba akcję zrobić.
Czekaj. E, silny cios, który zadaje ogromne obrażenia, ale zużywa więcej wytrzymałości. Przytrzymaj. Aha. No dobra. Niech będzie. Si- silne ciosy będę napierdalał. Gdzie to trzeba iść? Tam. I co?
No, tak powiem.
Odkręciłeś, nie?
Czy jak są petardy?
E, nie rzucaj ich tu. Albo w sumie. Są pod jedynką trzymasz. I wybierasz petardy. I potem rzucasz scrollem.
No to jest kuźwa za dużo.
No ja bym rzucił petardy, właśnie rzucałem, ale mnie ktoś ugryzł. I ja umieram, nie? Ja miałem sto dwadzieścia pięć życia znowu. Jaka ta gra jest trudna, nie? Bez kitu.
No.
Nie to, że jestem noobem. O, regenerujemy się do trzydziestu pięciu teraz. No i pokczam.
No nie, to cały czas żyje! Weź mi ktoś nie powie, że to jest kuźwa werper gówno.
Rzucam tu. Ja rzucam petardy i odciągam tych na zewnątrz przynajmniej.
Ta, to poszli, tu z zewnątrz jest, jest czysto. Zaraz środeczek. Ja ci pomagam już. I am inside, gościu.
Dobra, to nie żyje. Co tu w ogóle trzeba zrobić?
Jeden leży.
Coś odkręcić.
Odkręcić kurek.
Tu jest.
Ile tu jest tych? Podnoś to, bo będą lagi. Paczek z tym. Towarem. Tyle uklepałeś zombiaków, a to jest notatka przy, lap, przy komputerku. Na klawiaturze leży.
Dobra. Ja to otwieram jak coś. Dobra, zawór jest.
Spoko. To i tak hordy pewnie nie przyzwie. No i pokczam, widzę.
Dobra, trzeba iść. Do czegoś innego.
Chłop zakręcił wszystkim gaz w mieście, żeby w czasach zombie. Bo kurde pracuje dla zusu. <laughs> Nie no. Ale chłop ten. E, chciał sobie zrobić murek do Jeffowa. Nowego Jeff, nowych Jeffów. <laughs> Ja nie mogę z tego chłopa, nie? Naprawdę ma zdrowo pod kopułą, nie?
Ej, gonią cię. No, poboczni ludzie to nie wiem, co oni sobie wyobrażają.
No, zwróćcie na to uwagę. A to jest kolejna miejscowa chyba. Ta. Eee, tu jest boss, dobra, to na koniec.
Ja bym go nawet nie bił.
Albo...
Ale to trzeba wejść. I to odkręcić.
No.
Weźmy najpierw zabijmy tego, co nas goni.
Ale wiesz... Tylko że to jest chyba tak, że tam nie wejdzie nikt do środka, wiesz? Nas goni, będziemy solo się z nim bić. Nie będzie nam przeszkadzać żaden zobek.
Tak, tylko że jak tam wejść w ogóle.
Ta tylko, że ja umarłem po jednym... Dwa H P mam, dosłownie. Dobrze, że tu nie ma czegoś takiego jak zbroja w tej grze, bo bym milion, miliardy zbroi niszczył, nie? Bez kitu. Przecież to by takie szły zużycie zbroi. Szok. Dobra, trzeba jakoś tam wejść. Chodź na murek, może i z murku przeskoczyć. Pa, że tak.
Kurde.
No. Siema, gruby. Dobra, ja mam ten silny cios niby, to przytrzymuję prawy i go walę na ryj. Nie trafiłem! I dostałem. <laughs> Dobra, to nie ma sensu przecież. Mogę to odkręcić od razu, bez bicia go? Nie. Mogę.
Jak się od niego...
Weź, weź go, odciągaj!
Jak można od niego...
Odciągaj go! Dobra, spierdalamy, chłopie. Tylko dokręcam. Animacja jest.
No dawaj, dawaj, dawaj. On teraz z ciebie! Nie, dalej mnie!
Dobra, uciekaj! Słup, na słup!
No, jestem, uciekłem.
<laughs> Ja też.
Ty też?
Ale opluło mnie coś, czek. E... Dobra, żyję, mam świetne H P. Dobra, już mam fulla. Spierdalam dalej. Chłopie, mnie tu nie było.
Dawaj.
Ale lagi i w ogóle wszystko się dzieje na tym odcinku, nie?
<laughs> No.
Najlepszy powrót do serii. O, apteka.
Emocje jak na grzybach. Nie no.
Na grzybach? No nie powiedziałbym, że ty na grzybach masz takie emocje, nie?
No jak znajdziesz maślaka.
<laughs> Albo prawdziwe gościu. Albo przy koniu pieczarkę.
Co? <laughs> Przy koni pieczarka?
No, pieczarki.
Nie. A. Czemu przy koniu? Dobra, never mind.
Gdzie ty jesteś?
Ale fajny mural, ty. Wow, tylko szkoda, że się wczytał tak późno.
Widzę, jak lecisz. Ostatnia miejscówka w tej misji.
I to będzie kolejny fajny. Ej, tu są purchawy, te bum bum! Nie tak!
Co? Czemu to na hita?
Tak.
Weź mi podnieś.
No przecież było! To zawsze na hita. Było na początku ten, wiadomo, że to zabije na hita.
Nie, no. Na odcinku mam co innego. U mnie.
Ej, jest ten żygacz i jest do odkręcenia. To ja załatwię żygacza. Jak zwykle idę na łatwiznę, wiem. Ej, i jak ja teraz mocno nagle zabijam, to... Dobra, to ty rób, a ja... O, na E będę ich odpychał, nie? Będzie dobrze. Zrobiłeś? Powiedz, jak zrobisz.
Szkoda broni.
Ja to ich po prostu kopię, no to idziemy.
No.
Z tego można zrobić chyba safe house, ale ja wiem. Nie?
Walić się, tu jest za dużo trochę.
Nie, nie można zrobić safe house, ale to tak wyglądało, tylko ogrodzenie i w ogóle.
No.
To może był kiedyś safe house.
A można kogoś...
Albo ogrodzenie po tym. Raisa, weź to, lej!
Uratuj więźnia.
Nas tu nie ma, chłopaki.
No weź.
Jakieś Raisy to są. Aha. To tak nie da rady.
Co ty chcesz docki grać, czy co?
Z Dotkiem gadasz? To jest w ogóle chata Raisa, nie?
Ej, teraz trzeba tutaj? Otwórz główny zawór.
Pytanie, czemu gaz jest przy chacie Raisa? Przecież on by, ten Rais mógłby... A...
To wypić.
Wypić gaz? Nie, ale mógłby kontrolować wtedy jeszcze bardziej, nie?
Jak hel. Gdzie jest główne wejście? O nie, na dole pewnie.
Nie wiem, ale wezmę sobie gwiazdki. Wezmę sobie gwiazdki do rzucania.
O, i, jaką miało pluł, jak ja stamtąd wyskoczyłem?
Ła! Rzucam w żygacza. Ty, zabiłem żygacza jedną gwiazdką. Te gwiazdki są takie dobre? Tam jest w środku boss. A to trzeba w ogóle inaczej tu wejść. Chodź. To nie ma sensu w ogóle być. Chodź, chodź.
Co, że tą wodą?
No, chodź, chodź.
To też się da chyba wejść tamtędy. Bo by normalnie szczeliny.
Trzeba popłynąć tędy.
Do...
Ale nie. To...
Może tędy jest...
Spokojnie, tu jest już powietrze. I jest też boss. <laughs>
No właśnie, on stał przy tej wodzie. Już.
Siema. Widzę zawór, który masz odkręcać. Jakby on stamtąd poszedł, byłoby... Ty, może petarda na niego zadziała. Wiem, że to nie jest, nie wygląda jak na takiego debila, ale wrzuciłem petardę, ciekawe czy tam pójdzie. A one nie strzelają, no to nie pójdzie. Weź, ja go będę bił, a ty odkręcaj.
Ej, ty coś zrobisz? No.
Ja go biję. Mhm, właśnie prawie umarłem. O nie, walnął cię.
A!
No ja miałem, sorry, miałem dwa H P. Ja pierdzielę! No.
Ej, coś tu się poli.
E, co kurwa?
Nie wiem, ucie... Uciekaj! Zrobiliśmy to! Uciekaj ze strefy wybuchu! Takie coś tu się pali, nie?
No.
Jebło! Jebło!
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę.
Ja, ja tego nie odkręciłem do końca, bo mnie uderzył.
Ale może zadziałało jeszcze, wystarczyło. Bo animacja tylko była, bo ty przekręciłeś, nie? Ale animacja jeszcze była.
No.
To animacja pewnie olało i tyle.
Ja pierdzielę.
No i kozak!
I tak patrzę, tam coś się pali. Aktywuj pułapkę świetlną. Walić tą świetną pułapkę.
Ej, on teraz krzyczy na nas, że...
Hm.
Teraz mówi, że my źle zrobiliśmy, bo gaz odkręciliśmy i wiesz, teraz zaraz wszystko wypierdoli, nie? Tyle gazu żeśmy odkręcili.
Kuźwa.
A my mieliśmy chyba tylko jeden odkręcić, w sensie w, w misji chodziło o to, żeby trzy, nie? Ale on chciał, żebyśmy jeden. A to trzeba tam wrócić teraz, tylko na górę.
Ty ja...
Tylko że ja nie żyję.
Co gdzie?
No masz punkt.
To przeskocz tych zombiaków. O, no jesteś... Jestem na górze.
A ja mam dwa F P S. Nie no, nie mam dwa F P S, ale dzieje się tu nieźle.
Co muszę tu...
Jak tu wejść bez spadania?
Pozamykać zawory?
No, a ja mam... Jest zaraz jebnie, nie?
Jakie zawory?
Eee, szukaj takich, jak wtedy robiliśmy. Ej, ten boss jebnął też. Fajnie.
To tylko, że mnie goni jakiś inny przygłup.
No to wiadomo.
Ej, ten boss żyje!
Ta? Wyszedł?
No normalnie biega.
Zawory tu gdzieś powinny być takie białe, jak były. Ale ja nie widzę. I mnie goni biegacz.
No.
Widzisz gdzieś na horyzoncie?
No niby jest tam, gdzie wtedy, na dole, nie?
Ale to tam nie masz. Nie mamy być.
Może w domu?
Je... Nie no, biały zawór powinien być.
Zamknięte.
Widzę jeden. Tutaj jest. Ale mnie goni biegacz.
A może z tej strony się da otworzyć.
Nawet dwóch biegaczy. Dobra, cofam to trzech. Chyba że to nie jest biegacz.
Pierdziele! Tu też musi być milion zombie, nie?
Ja sobie stanąłem w bezpiecznym miejscu, patrz. I mnie tu nie mogą sięgnąć. Dobra, cofam to. No nie, no niby jest bezpiecznie. Jeżeli dobrze stoję. Przytrzymam C R na prawie.
Dobra, też otwieram.
Kopnę ją.
Zamykam. Jeden.
O, okej. Okay. Rozjebałem jej łeb. Silne uderzenie jest kozackie.
Jak, jak się robi silne uderzenia niby?
Trzeba odblokować ten, trzymać, trzymać lewy, ale to trzeba odblokować. Dobra, to jak zabiję zombie, to ja zakręcam ten zawór. Dawaj to.
A tylko, że tu przychodzą nowe.
Dawaj! No wiem. Kurde, mi przerywa zombiak. No jak ja mam to anulować?
No i dupa, zginąłem. Nie podnoś mnie, ja sobie, ja sobie wolę zginąć, nie?
No powinien cię po uderzeniu. W sensie po uderzeniu. No powinien cię po uderzeniu ten.
No właśnie nie, po uderzeniu mi anulowało kręcenie, ale nie wywaliło mnie z tego i nie mogę uciekać.
No kuźwa! Wyjebane zombie, kurwa, bez mózgu.
Dobra, bo ja spację, ja tak siedzę na spawnie, nie? I takie trzeba kurwa spację kliknąć, żeby w ogóle się... Re... <laughs> No serio? Ja straciłem H P już zeskakując to po prostu, nie? Jak, jak debil.
Ja jebę.
Ła, ła!
Irytuje mnie już ta gra.
No ja już mam ile życia! Patrz, ja dopiero ja się zrespiłem z fullem życia, nie? Patrz, ile ja mam życia.
No więc...
Ja pierdzielę. Nie tylko ty masz przejebane w tej grze.
Ja nie mogę drzwi sobie otworzyć, bo jakieś biegacze, kuźwa, masz mnie maltretują.
A zrobiłeś to tam? Bo ja tam widziałem jeszcze jeden zawór i ja go nie, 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 nie zrobiłem. I mnie zabili przy nim.
Gdzie jest to kuźwa?
Gdzie jest tak kurwa się mówi?
Rozjebany łeb.
Ja się palę. W każdym razie wyjebane. Dobra, zakręcam. Dawaj! Dobra, jest. Działa. Ja, w sensie ten mój. O, zadziałało chyba. Że tutaj już nie pali w sensie. Ale jeszcze jeden jest gdzieś. Ej, ty, ty zakrę... to, to chyba jest w miejscach tam, gdzie się pa... tam, gdzie się jara. Jak to się zakręci, to się już nie jara. Ta, tu jest jeszcze jeden. Dobra, co... nie podchodź tu, bo to wybuchnie. Dobra, wybuchło. E, przyciągnie to uwagę, ale może zdążę to zakręcić. Nie, nie, nie zdążę. Na V się anuluje, kurde.
Co?
Dzięki. Ostatni to już jest. Chyba. No co jest? A.
To oni się jarają.
Dobra, mam to. To jest git. Dobra, spierdalajmy stąd, zanim...
Ajaj, komandorze.
Ja tu można otworzyć chałupę.
Po co? Znaczy, czy tam coś jest?
Nie wiem. Byśmy zobaczyli.
Jaką chałupę? A to ten niebieski domek.
No.
Ale tam nic nie ma.
Ja idę sobie otworzyć.
To raczej te skrzynki są tak, wiesz, w miejscach widocznych. Nie po to, żeby jeszcze trzeba było. A to nie jest do innej misji w sumie? Jeszcze.
No pierdolę, kurwa. Nie mogę nawet spróbować sobie otworzyć. Bo jakiś flet, flet kuźwa za, zarosły.
A ty dalej żyjesz po silnym uderzeniu, śmieciu. O, już nie. No i tak się umiera. No i tak się umiera. Ej, pokazałem zombiakowi, jak się umiera, nie? Bo wiesz, on jest żywy, nie umarły. Ja nie kumam, jak działa to, że zombie cię może ugryźć, nie? Jak on mnie gryzie, widzę animację, że chce mnie ugryźć, wiesz, tak, że trzeba spamować T F, nie?
No nie.
I ten. Olejmy to, mówię ci, to nie ma sensu. To jest ich już za dużo. I ten. E, jest niby ta animacja, nie? Że kurde, on ci je, chce, chce, chce cię złapać i ty go odpychasz, ale ten ekran dalej taki zostaje, jakby była ta animacja i po odepchnięciu on się i tak łapie.
Mm.
Bez sensu to jest. Nie wiem. Nie, to chyba tak nie powinno być według mnie.
Dawaj radiowóz kradniemy.
Nawet jestem pewien.
Tu nic nie ma.
Ewa.
To można w ogóle? Ty to robisz, a?
No.
Dobra, już biegną do ciebie.
Tak mówiąc robisz, to raczej nie. Bo...
I skąd te zombie się tu kuźwa... Tu przed chwilą kuźwa nic nie było, nie?
Dobra, nie mam wytrychów, nie rób. Bo skończyły mi się wytrychy.
Ja pierdolę, tu przed chwilą kurwa zero śmieci było.
Ja mam czternaście życia, bo nie wiem. No bo przybiegły, nie wiem. Biegacze, one zawsze kurwa przybiegają.
Co to kurwa jest?
One wiedzą.
Nie wiem.
Po smrodzie. Weźmy, zmieńmy gacie, to może nie będą nas czuły.
Wróć do Jeffa.
Ta, ja wracam, bo, bo ja mam dość.
Też, mam tej gry dość. Ja bym sobie zmienił w ogóle poziom trudności, to mnie wkurwia, nie?
Dobra robota, żołnierzu.
Nie no.
Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Mnie to śmieszy bardziej.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Całkowicie kontrolowany zapłon.
Skoro nalegacie, macie dziesięć sekund.
Trza dziesięć sekund i z należytej odległości.
No.
Chodź! Spierdzielaj stąd jak najszybciej. Masz żółtą strefę. Idź na górę, żeby to obejrzeć. No fajny mur, nie? Dzięki gazowi, który, który zakręcił. Ale nie wiem po co to jako... Aha. Kozacko, nie? Mur, no fajny.
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
<laughs>
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
Można i tak.
Uda się do Toligi Fatina. Idziemy tą misję robić, czy nie?
Nie wiem, ty z tego co wiem, to bardzo lubisz od nich misję.
No.
No, na ostatniej misji to <laughs> powiedziałeś, że kończysz ten.
No kawę mam.
A ja też. I fajki. Jaka lepsza. Droższa. Dwukrotnie.
Tak. Nie ma to jak w świecie kawa kosztuje stówę.
No, bez kitu. Bo wiesz, już nie wytwarzają jej tym nigdzie, nie? I nie sprowadzają, więc każda paczka jest ważna. A niektórzy są takimi kawoszami, że nie wytrzymają nawet w takim świecie.
Co mnie kuźwa zabija niby? Mhm.
Nie wiem, ale fajnie chłop sobie zrobił mur apokalipsy, nie? Jakby nie wystarczył zwykły mur. Przecież wystarczał. Nikt mu tam nie wszedł.
Mam dwadzieścia pięć H P, nic koło mnie nie jest, ja jestem na dachu i kurwa ginę.
Ja mam trzydzieści pięć. Ale te dwadzieścia pięć H P, nie? Taka ilość, to to jesteś tak naprawdę na hita. Albo dwa. Naprawdę. To nie jest tak, że...
Ale ja stałem na dachu. Ja nie wiem, co oni do mnie z łuku strzelali?
Aha, no. No ludzie Raisa rzucają nożami na przykład. Albo strzelają. Bo oni mają broń.
Co pięć mi schodziło.
A to się paliłeś. Bo przebiegłeś po tym jego murze apokalipsy. Bo to się pali. Co pięć? Aż tak? To pięć razy ci uderzyło. What? Ty bany hop! Można sobie tak biec po prostu i spację klikać. Dobra, co robimy?
Nie wiem.
Zdobyłem punkt zwinności. To jest w safe house. Oła. Ej, ja zginąłem. Mógłbyś mnie podnieść?
No.
Nie chcę ci tracić punktów już jak dopiero co odblokowałem.
Ja pierdzielę, ile to jest ludzi.
Możesz przyjść i przytrzymać E i to wystarczy, nie? Już mnie podniesiesz. Nie musisz się z nikim bić. Także się raczej omija zombie niż, niż lepo. Ja już mam loa, bo sześć H P. Ja mam umiejętność odblokowaną, że mi się regeneruje do trzydziestu pięciu H P.
Też.
Też sobie odblokuj. A masz, no to dobra.
No.
Bo na początek jest dwadzieścia pięć i to jest zdecydowanie za mało.
Co? Co to kuźwa była za animacja?
Nie bij się z nimi, nie ma sensu w tej grze nie...
No a jak ja przechodziłem, a ona mnie łapała tyłem głowy jakoś.
Aha, no mówię, nie? To, to, to są te animacje faktycznie.
Ta gra jest zbagowana w trzy pizdy.
No może nie aż tak, ale jest faktycznie zbagowana dość mocno z tymi... Z tym łapaniem zombie to już mówiłem, że, że niby odepchnąłem, ale jest dalej ten ekran i jak ona się skończy wywracać, to ona i tak mnie łapie magicznie. Wiesz, mówiłem o tym. To jest akurat faktycznie... Ej, to chodź, tutaj jest gdzieś posążek. No tutaj gdzieś. Ostatnio go wziąłem.
No, ty to masz.
Gdzieś na ławce.
Nie, tu jest jakaś teczka.
Na którejś z tych ławek.
Tu nic nie ma. Albo już go wziąłem.
Nie ma? To może już go wziąłeś. Albo to nie ta stacja.
A, posążek zombie, dobra.
No. Ła! A jednak nie dostałem damage'a, ale krzyknąłem ała, tak wiesz, na wszelki wypadek. <laughs>
Feta, feta, feta.
No co? Kończymy?
Nie wiem.
W sumie, bo zaczynamy kolejną misję. Może być taki krótszy. Ja to byłbym za, bo do wyrenderowania nie zostało dużo czasu. A trochę się renderują filmiki, nie? U mnie przynajmniej. Ciebie może nie, ale ja tam taki tu net.
Ja już nie chcę w to grać.
Nie no nie mów tak.
No w sensie, już nie nagrywam.
Z... Skończyłeś nagrywanie?
Nie.
No to dawaj, chodź na mościk.
Ne mi chodzi o Nexta.
Chodź na mościk.
Jestem.
A to masz powiedzieć po odcinku. Dobra, chodź, e, patrzmy sobie w oczy i koniec odcinka. Siema.
Dobra.